Agnieszka Cegielska, kłaniam się i zapraszam na te najnowsze informacje pogodowe. Przed nami kolejny bardzo gorący dzień. Na termometrach zobaczymy nawet 33 stopnie w Rzeszowie, 32 w Lublinie, 31 w Krakowie, 30 Katowice, 31 Warszawa, Białystok, 30 Suwałki, 29 Łódź. Na zachodzie kraju od 27 do 29, 29 Poznań i 28 stopni Trójmiasto. I właściwie oprócz Suwałk wszędzie, gdzie się nie spojrzymy, mają pojawić się, słuchajcie, wyładowanie atmosferyczne. Przy tych wysokich temperaturach to te burze mogą być gwałtowne, mogą im towarzyszyć intensywne opady deszczu, silny i porywisty wiatr, niewykluczone opady gradu, bo będzie gorąco. Pamiętajmy o tym, że to są temperatury prognozowane w cieniu, 33 stopnie w cieniu. W słońcu odczuwalna temperatura w Rzeszowie będzie jeszcze wyższa. Północny wschód, Suwałki, tu z kolei 30 stopni też gorąco. Jak będzie w kolejnych dniach, ja już odpowiedź znam. Sobota, gorąco. Od 30 stopni na północnym zachodzie do 34 w Polsce południowo-wschodniej. Opady deszczu na północnym wschodzie, burze na Podkarpaciu, pozostałe regiony słoneczne i upalne do 32 stopni w Polsce południowo-zachodniej. W niedzielę, jeżeli popada, to na północnym wschodzie tu mogą pojawić się burze. Pozostałe regiony słoneczne, być może pokropi na Pomorzu Zachodnim, w centrum i na południu słonecznie i bardzo gorąco. Od 30 stopni na Pomorzu Zachodnim do 33 w Polsce południowo-wschodniej.